Halo, halo. Halo, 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 dzień dobry, dzień dobry, halo. Słuchajcie, po dłuższej przerwie e, zdrowotnej, nazwijmy to, wracamy do trzynastominutówek reklamowych. E, bardzo się też z tego powodu cieszę, bo przygotowałam dla Was nowy materiał, mianowicie jak tak naprawdę sprzedawać w sieci. Czy działania social media są wystarczające do takiej sprzedaży, czy jednak mimo wszystko są tylko malutką częścią tak naprawdę całości działań reklamowych. Mam wrażenie, że już tak wszystko zrzuciliśmy, przerzuciliśmy na to nasze social media, że zapominamy, że to jest tylko naprawdę niewielki fragment tego całego e-commerce, tak? Na social mediach mamy działania kontentowe, mamy działania wizerunkowe. Oczywiście bawimy się tymi działaniami, natomiast no, mimo wszystko mamy jeszcze całą masę innych zadań, integracji, strategii, którą musimy i powinniśmy wdrożyć. Także mamy na to trzynaście minut i już za chwilę opowiemy sobie, jakie błędy robimy, nad czym musimy się zastanowić i tak naprawdę no, czym jest ta sprzedaż produktów w sieci i na czym ona powinna polegać, tak? Sprzedaż w sieci, inaczej sprzedaż online, to jest też proces oferowania, oczywiście sprzedaży produktów, usług, no za pośrednictwem internetu, tak? Bardzo dynamicznie też rozwijający się kanał sprzedaży, tak? Bo docieramy do bardzo szerokiego grona klientów i szczerze mówiąc przez te ostatnie dziesięć czy piętnaście lat dokonała się totalna rewolucja sprzedażowa, bo nie musimy mieć już sklepu stacjonarnie, nie musimy wszędzie być osobiście, nie musimy biegać po spotkaniach, żeby ten klient poznał nasz produkt. Możemy po prostu działać sobie online'owo i mieć taki sklep internetowy e-commerce, tak? No oczywiście wielu branżom będzie trudno, tak? Będzie trudno ze względu na to, że na przykład branża urodowa, branża modowa, branża, w której musimy coś dotknąć, przymierzyć, powąchać, yy, przetestować, no wiadomo, ma po prostu trudniej, tak? I też często się po prostu yy, przebić z nowym produktem, nawet jeżeli ten produkt może być naprawdę świetny, wręcz też rewolucyjny, tak? Sklepy oczywiście internetowe mogą, możemy sobie tworzyć sami, możemy sobie już stawiać na gotowych platformach, nie wiem, chociażby na WebWave'ie bardzo lubię ten kanał sprzedaży. Klienci oczywiście sobie wrzucają to wszystko do koszyka, no i wszystko się wydaje takie piękne, łatwe i przyjemne, a nie do końca tak naprawdę jest. Platformy aukcyjne i marketplace'y, czyli mamy Amazon, mamy Allegro, mamy eBay, No i tutaj możemy w takich platformach się gdzieś tam zazębić. Są odpowiednie platformy do sprzedaży działań produktów modowych. Są też hurtownie internetowe do produktów beauty. Także tutaj tak naprawdę musimy sobie już w strategii przetestować i zobaczyć, które rozwiązanie będzie dla nas odpowiednie. No i tak, oprócz oczywiście mamy postawiony sklep, mamy platformy aukcyjne. Ja jestem absolutnie za tym, żeby pojawiać się na targach branżowych, drodzy Państwo, no bo jednak targi branżowe, no to jest, jesteśmy my, jest klient, jesteśmy tu i teraz, możemy dać próbki produktów, możemy opowiedzieć o produkcie, o składzie, dotknąć czegoś, tak, przede wszystkim dotknąć, przetestować, powąchać, zobaczyć konsystencję, czy jeżeli są to ubrania, no to wiadomo, przymierzyć. Wszelkie takie targi, mimo wszystko raz, dwa razy w roku dobrze byłoby się pojawić, szczególnie jeżeli jesteśmy młodą marką. No i musimy gdzieś tam tu wśród tych starszych po prostu pokazać swoje oblicze. I czym tak naprawdę w tym wszystkim jest social media, tak? No, coraz więcej firm chciało sobie gdzieś tam pójść na łatwiznę i uruchomić ten kanał social media, który miał być głównym kanałem sprzedaży, tak? Przyjmowania zamówień, przetwarzania, wiadomo, Facebook, Instagram, TikTok, czy też inne kanały społecznościowe, tak? No one odgrywają ogromną rolę podczas pokazywania, prezentowania produktów, ale w dalszej mierze mają prowadzić do tej sprzedaży poprzez zakupy sklepowe. To nie jest tak, że pójdziemy na łatwiznę, nie mamy żadnego sklepu, nie mamy miejsca, gdzie jesteśmy osobiście, nie pokazujemy się, nie rozmawiamy z klientem, nie robimy tej naszej nienawi- znienawidzonej akwizycji, dzwonienia i spotkań, tylko bach, od razu wydaje nam się, że mamy social media i po prostu mamy wszystko. No niestety bzdura i nasza sprzedaż czasami pomimo świetnych działań w social media może po prostu no, rozbijać się o skały. Następnie e, oczywiście ten e, proces sprzedaży, no to jest e, kilka, kilkanaście etapów, tak? To jest prezentacja oferty, przyjmowanie zamówień, e, wiadomo, w sklepie przetwarzanie płatności, wysyłka, obsługa posprzedażowa. No i tutaj no bez automatyzacji takich procesów i zapewnienia klientowi tej wygodnych rzeczywiście zakupów, bezpiecznych metod płatności, tego szybkiej wysyłki, czasami bezpłatnej wysyłki. Często właśnie też nasz proces sprzedaży się rozbije, bo klient stał się wygodny, klient stał się wymagający. Teraz ten sklep internetowy musi być, mieć fajną integrację, musimy dostawać newsletter, ważne są subskrypcje, wszelkie takie rzeczy, które gdzieś tam dopieszczą naszego klienta, obsługa posprzedażowa, ankieta. No niekoniecznie ją wypełniamy, ale no gdzieś tam nam się świeci to światełko, jeżeli coś takiego po prostu jest. Także mm, W marketingu internetowym jest niezwykle ważne, żeby tych klientów przyciągnąć, tak? Żeby ta nasza strona korzystała z optyma- optymalizacji, żeby miała to S E O, tak? Żeby te kampanie w mediach społecznościowych były, ale też, nie wiem, w Google Ads, tak? Czy optymalizacja pod kątem wyszukiwarki. No i budowanie, słuchajcie, bazy klienta, e-mail marketing. No to jest coś, co w teorii znienawidzimy, nienawidzimy i nie lubimy. No ale no jeżeli mamy w jednym momencie dotrzeć, no nie wiem, dziesięciu, pięćdziesięciu czy stu tysięcy osób, bo taką bazę sobie już latami możemy zbudować, no to szybciej tego po prostu nie, nie zrobimy na taką większą masową skalę, nawet jeżeli mamy ten, nie wiem, wskaźnik klikalności na poziomie szesnastu czy dwudziestu procent, a czasem zdarza się na poziomie trzech czy czterech, no to możemy sobie testować tak naprawdę ten e-mail marketing i to, co najbardziej podobało się naszemu odbiorcy. No i lecimy dalej. Oczywiście analiza i optymalizacja, tak? Czyli jeżeli sprzedaż w sieci daje nam ogromne możliwości, to czemu nie korzystać z analizy zachowań klientów, tak? Mamy narzędzia analityczne, mamy narzędzia googlowskie, możemy monitorować ruch na stronie, zakupowe, zachowania zakupowe, tak? Wskaźnik konwersji, czyli ile tak naprawdę było wejść, jaka była sprzedaż, jak po kolei poruszał się ten klient po naszym sklepie i gdzie był ten moment, kiedy właśnie ta sprzedaż została przerwana. Więc pod to, pod tą analizę, pod te pierwsze zachowania naszego klienta i dalej, czy one były powtarzalne, czy coś się zmieniało, czy wraz z, nie wiem, przyjściem nowej oferty zauważyliśmy znaczne zmiany. Korzystajmy z tej analizy, tak? Korzystajmy z tej analizy, no bo jak mamy ulepszyć swój sklep, ulepszyć swoją sprzedaż, zwiększyć swoją sprzedaż, no bo o to nam wszystkim chodzi, żeby ten produkt po prostu się sprzedawał. Co z tego, że mamy fajną historię produktu, mamy super produkt, świetne opakowanie, kampanie reklamowe, kiedy produkt po prostu zalega. Nic nam po tym. Także sprawdzajmy, korzystajmy ze wszystkich funkcji marketingu internetowego, chociaż część oczywiście jest mocno dla nas niewygodna, kosztowna, ale no pff, trudno. Trzeba zastanowić się, w co y, musimy zainwestować, żeby te pierwsze lata po prostu nasz produkt, mówiąc kolokwialnie, rozbujać. No i właśnie, tutaj sobie napisałam punkt drugi, czy tylko social media. Jeżeli wcześniej te kanały social media były mocno zaniedbywane, były raczej do relacji osobistych, do poznawania, do przyjmowania znajomych, do rozmów. Potem weszliśmy w ten kanał taki ala biznesowy. Kurczę, czemu ten social media nie wykorzystać do naszego biznesu? Czemu do poznawania nowych ludzi, do działań networkingowych?
Ok, wszystko super, jak najbardziej jestem za tym, tylko nie przerzucajmy sprzedaży całkowicie do social media, tak? No bo po coś jest ta optymalizacja, po coś są te wyszukiwarki, po coś jest to Google Ads, po coś możemy robić masę kampanii reklamowych, budować sobie bazę newsletterową, mailingi, wszystkie webinary, działania po to, żeby pokazać nasz produkt, no ale nie ograniczajmy się do, wyłącznie do social media, bo no możemy być mocno jednak zawiedzieni, że no, samym Facebookiem niestety człowiek nie żyje i gdzieś tam wielu klientów może nam po prostu uciec, bo nie wiem, w danym przedziale wiekowym po prostu ich nie ma. I z, z, właśnie, mamy też sklepy na platformach społecznościowych, ale też oczywiście, wiadomo, Facebook, Instagram, możemy sobie zintegrować taki sklep, produkt, opis, cena, katalog, możemy sobie zrobić pod to reklamy. Fajnie, jeżeli typowo produktowo działamy, tak samo posty zakupowe, tylko pamiętajmy, żeby te posty zakupowe nie przeważały naszej komunikacji. Bo jeżeli po prostu idziemy za ciosem sprzedaż, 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 to nasz klient pomyśli sobie, kurczę, wszędzie trąbicie tylko o sprzedaży, a nie ma zupełnie tej mowy korzyści, nie ma tych wartości dodanych, nie sprzedajecie siebie. Kurczę, ten rok jest rokiem marki osobistej, autentyczności. Więc jeżeli chcemy pokazać, że nasz produkt jest autentyczny, jest spójny z nami, no to niestety sprzedaż ok na kanałach social media, ale tym produktem ubocznych naszych działań na social media ma być dopiero sprzedaż, najlepiej oczywiście w sklepie bądź na platformach typu Marketplace, tak? Czy Allegro, Amazon, gdzie tam sobie życzycie. Um, Influence, influence marketing, tak? Czyli osoby z ogromną tutaj popularnością, liczbą obserwujących mogą promować produkty w naszych profilach. I bardzo często też duże marki z tego korzystają i często jest to strzał w kolano bądź przepalenie kasy. Czemu? Bo wybierają po prostu to, co jest modne, bo nagle się okazuje, że ten człowiek zawodzi, albo pomimo, nie wiem, wielu milionów obserwujących po prostu sprzedaje na swoich kanałach. Przepalamy dużo kasy, frustracji, bądź często też obserwujący są po prostu kupieni, bądź nie docieramy do naszej grupy docelowej, więc okej, influence marketing, jeżeli to będą realne osoby, jeżeli ich grupa docelowa, którą będziemy mogli poznać, oczywiście są programy, żeby to sprawdzić, do, jest spójna z naszą grupą docelową, tak? Czyli wpisuje się to ten element strategii, no i oczywiście w to, do kogo my chcemy dotrzeć. A gdzie my chcemy dotrzeć? No właśnie, element strategii, czyli skuteczna strategia reklamowa. Mamy ten produkt, wprowadzamy go na rynek, no i oczywiście nie wyobrażam sobie inaczej, nie mieć rozpisanej strategii reklamowej, strategii na social media i strategii tak naprawdę, czyli konkretnych dalszych ruchów. Cele reklamowe, czyli Podstawa tak naprawdę mierzalnych takich celów to może być podstawa każdej strategii reklamowej. Oczywiście cele muszą być według SMART konkretne, mierzalne, osiągalne, realistyczne i osiągane, określone w czasie, tak? Grupa docelowa, czyli marketingowa podstawa podstaw. Wiemy, rozumiemy naszych odbiorców, wiemy, gdzie są nasi potencjalni klienci, wiemy, do kogo chcemy dotrzeć, definiujemy tą grupę docelową, uwzględniamy demografię, zainteresowania. No wydaje mi się, że to są rzeczy, które, takie segmenty, które musimy mieć, żeby w ogóle wystartować z naszym internetowym biznesem. No i tutaj jeszcze jedna jednostka, unikalna propozycja wartości. Ha, właśnie. Czyli taka propozycja, która wyróżnia Twój produkt albo usługę na tle konkurencji, która jest taką truskawką, nie mówiąc już wisienką na torcie, która jest wartością dodaną i to jest coś, co po prostu rzuci na kolana Twojego konsumenta. Czyli jeżeli wszyscy sprzedajemy płyn do płukania, to sprzedajemy płyn plus jeszcze całą filozofię do tego i jakąś usługę dodaną, plus jeszcze jakąś wartość, plus jeszcze coś. No i właśnie, co ma być to coś? Tutaj już trzeba strategicznie sobie po prostu pogłówkować. Co dalej a propos strategii, jakie błędy reklamowe, czego nie pominąć sprzedażowo, to już w kolejnej części trzynastominutówki reklamowej a propos sprzedażu produktu w sieci. Część pierwszą mamy za sobą, lecimy zaraz z częścią drugą.